Witam serdecznie, dzisiaj chciałbym pokazać Wam, mam nadzieję, że mi się uda, jak przywrócić stare konto na Instagramie, jeżeli mamy usunięte. Więc pokażę Wam, jak działa. Najpierw usuniemy konto, później zrobimy ukryj. Przyjdzie nam, zrobimy dalej, przyjdzie nam SMS na naszym koncie. I gotowe, już mamy zalogowane konto na Instagramie. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, mam nadzieję, że będzie 1000. Pozdrawiam serdecznie, cześć.